E, cały ten projekt, e, cały ten proces tworzenia nowego produktu to jest jakieś równanie matematyczne. Wychodzimy od wyniku, ma to kosztować tyle i tyle, ma być oczywiście atrakcyjne, ma przyciągnąć potencjalnych nabywców, użytkowników i potem szukamy składowych tego równania, bo to musi być materiał, który z jednej strony właśnie przykuje uwagę, a z drugiej strony, a z drugiej strony nie kosztuje za dużo. To musi być rozwiązanie, które jest inne od dotychczasowych, innowacyjne właśnie, a z kolei też jakoś tam koresponduje z przyzwyczajenia, z przyzwyczajeniami też użytkowników. Czy polscy przedsiębiorcy są na takie łamigłówki gotowi?
Dobre pytanie. Ja tu przygotowałem parę złotych myśli, które już dawno przestały być złote, bo wszystko to zostało już tu powiedziane. Więc może parę słów właśnie o tym, o czym mówi pan redaktor. A sprawa nie będzie prosta. Po pierwsze, muszę mówić krótko, bowiem to jest moja pretensja do twórców tych kanap i projektantów, że powinny być specjalne kanapy panelowe, bo człowiek jak tak siedzi, to nie może się oprzeć, bo się rozwala, a jak tak siedzi, to musi siedzieć prosto, do czego ja jestem absolutnie nieprzyzwyczajony. Więc pierwszy postulat, tak jest, dlatego o meblach nie mówimy. Druga rzecz, tak.
Ale, fo- ale fotele, nie wiem, czy pani prezydent potwierdzi, są, są panelowe.
Druga rzecz, o której myślę stale się mówi, to pytanie, czy to jest rzecz nie do zrobienia. Wszystkie czajniczki, jakiekolwiek produkuje się na świecie, rozlewają kawę, herbatę, wodę. I już nie wszystkie. Okej, to już wycofuję. Teraz punkt widzenia przedsiębiorców. To jest yy, sprawa bardzo trudna. Państwo musicie zdawać sobie sprawę, że w Polsce zarejestrowanych jest ponad trzy miliony firm, ale z tego tylko milion sześćset to są firmy aktywne, z tego osiemset tysięcy to są firmy zatrudniające pracowników, pozostałe to są firmy jednoosobowe. Z tych ośmiuset tysięcy zaledwie mniej więcej osiemnaście tysięcy to są firmy średnie i duże, które działają mniej więcej podobnie. Dzisiaj firma średnia może być bardziej kwalifikowana do sektora firm dużych niż do sektora firm mikro i firm małych. W związku z tym powinniśmy się koncentrować przede wszystkim na tej grupie firm, bo one mają potencjał rozwojowy. Lewiatan od wielu lat robi badania sektora M S P i te badania ciągle są dość smutne. Z jednej strony widzimy, że zmienia się Zmienia się przewaga konkurencyjna i taki fokus przedsiębiorcy na jakość, na obsługę klienta, a uciekają już z konkurowania wyłącznie kosztami produkcji, ale z drugiej strony większość tych firm chce działać wyłącznie na, firm, na rynkach lokalnych i wcale nie zamierza się rozwijać. I to jest problem. Jak przekonać firmy do tego, żeby chciały się rozwijać, czyli żeby szukowa-, szukały nowych produktów, nowych usług, nowych technologii, nowego wzornictwa, żeby te rynki zdobywać. Czas, kiedy miało się produkt i go się sprzedawało, już minął. Przedsiębiorcy w wielu obszarach tego ciągle nie rozumieją. Ale dzisiaj to jest dobry czas na mówienie o wzornictwie i o przewadze konkurencyjnej, jaką można dzięki temu zdobyć, z kilku powodów. Kiedy analizujemy rozwój polskich firm, to wyraźnie widzimy różne etapy ich rozwoju. Pamiętajmy, że ponad czterdzieści procent firm, ich właścicielami są osoby, które same kiedyś były pracownikami. W związku z tym one nie mają przygotowania menedżerskiego, one nie mają przygotowania ekonomicznego, one nie mają przygotowania H R-owego. Najczęściej w sposób autorytarny zarządzają swoimi firmami i tak jest do dzisiaj. Ale przyszedł czas sukcesji i stery w tych firmach albo przejmują wynajęte zarządy, albo też dzieci, młode pokolenie. Podczas wielu lat działania Lewiatana myśmy organizowali różnego rodzaju szkolenia i kiedyś z Microsoftem zrobiliśmy taki projekt Przyjaciele Sukcesu, które to było takie M B A półroczne w paru właśnie warsztatach razem z, ze szkołą w Nowym Sączu, która zdaje się już niestety przestaje funkcjonować. I wydawało się, że największe zainteresowanie będzie dotyczyło, to było jakieś pięć siedem lat temu, a kwestiami budowy strategii, kwestią produktów, prawem. Okazuje się, że hitem było zarządzanie zasobami ludzkimi. To miało największe powodzenie, bowiem okazało się, że to jest jeden z większych deficytów tych ludzi, bo oni nigdy nie zarządzali zespołami. W ogóle nie wiedzieli, że zespół jest wartością, tak? Pracownik ma pracować, jak nie chce, wymieniamy, przyjdzie następny. Dzisiaj w firmach tak już to nie działa, bo jeżeli firma sprzedaje produkty w miarę skomplikowane, nie mówię bardzo skomplikowane, to wyszkolenie pracownika, przygotowanie go, wpisanie go w zespół, to jest długotrwały i kosztowny proces.
Był czas pierwszej perspektywy, kiedy z projektów uczyliśmy przedsiębiorców budowania strategii, bowiem firmy w większości jeszcze dzisiaj działają z dnia na dzień. No jakoś to będzie, no coś rząd wymyśli, prawo się zmieni, to my się dostosujemy, albo coś tam zaszarzymy, albo gdzieś uciekniemy, podzielimy firmę, żeby nie płacić składki na PFRON. No tysiące różnych rzeczy. Natomiast one nie miały żadnej strategii, one nie wiedziały, jak chcą wyglądać za dwa lata, za trzy lata, za pięć. Ja nie mówię, że dzisiaj w wielu branżach, pani minister, e, mamy też taką sytuację, że też nie wiemy, czego chcemy na poziomie państwa, tak? Więc trudno wymagać od firm, e, że skoro nie wiemy, czy inwestujemy w zielone technologie, czy w odnawialne źródła energii, czy w atomówkę, czy w cokolwiek innego, no to co tu mówić o firmach, które mają perspektywę zdecydowanie jeszcze krótszą, bo nie wiedzą, jaką perspektywę ma państwo, w co warto inwestować, tak? I tak się wożą, czekają na decyzje, ale nie o to chodzi. Projekty unijne wymagały jednego: złożenia biznesplanu. W firmach biznesplan był pojęciem praktycznie nieistniejącym, tak? Rozróżnienie przychodu, dochodu e, i możliwości zapewnienia istnienia firmie dzięki no, przepływom. Większość firm pada nie dlatego, że nie ma zysku, tylko dlatego, że kończy im się gotówka, nie mają kredytu, nie mają finansowania. Czyli problem e, finansowania działania firm jest w wielu przypadkach tym, który doprowadza do upadku. Ale to mamy już znowu za sobą. Oni już wiedzą jakość, zespół, nawet społeczna odpowiedzialność biznesu jako element strategii, a nie doraźne finansowanie imprezy sportowej albo szkoły, bo taki ma wymysł właściciel, taki ma pomysł. No i to jest właśnie czas, żeby budować tę nową przewagę konkurencyjną, bowiem no rzeczywiście bez tego będzie ciężko. To wymaga rzeczywiście wkładu finansowego i dziękuję, że Państwo też o tym mówią, bo przy paroprocentowych marżach firm w wielu przypadkach, pamiętajmy, one są spółkami jawnymi, gdzie właściciel żyje z zysku. On nie ma tam wynagrodzenia. Jego wynagrodzenie nie może być kategorią kwalifikowaną do kosztów uzyskania przychodu. No to rzeczywiście te zyski są wtedy jeszcze mniejsze. Oni cieszą się, że mają te pieniądze, ale jakby policzyć koszty zarządzania I je wyjąć z tego zysku, to te zyski będą jeszcze mniejsze, więc sobie z tym rzeczywiście nie poradzą. No to, co też jest pewnie ważne, to to, żeby ustawy podatkowe dostosować do tego, bowiem w wielu przypadkach urzędy skarbowe będą kwestionowały wydatki, które nie będą mogły być kosztami uzyskania przychodu, bowiem nie ma związanych z nim faktur, nie ma sprzedaży. Tak? To jest rodzaj inwestycji. Dzisiaj to zrobimy, ale przychody pierwsze pojawią się za rok, za dwa, za trzy. Tak? Więc w średnich firmach, w małych firmach to będzie oczywiście duży problem. No i jeszcze jedna refleksja, ale bardziej obywatela. No jesteśmy otoczeni brzydotą. Przestrzeń publiczna jest po prostu koszmarna. Tak? W tym mają też swój udział niestety przedsiębiorcy, którzy wieszają te swoje szyldy, reklamy w każdym miejscu, gdzie się da, bo jest na to przyzwolenie, bo wydaje im się, że w ten sposób zdobędą rynek. Nie zdobędą. I taka kampania jest absolutnie też potrzebna. To jest brzydota biur, to jest brzydota siedzib, to są złe loga, złe strony, zła forma komunikacji graficznej, ale podobnie jest w urzędach, choć sporo się w tej sprawie też już zmienia. No i trzeba o tym rozmawiać, dlatego cieszę się z takiego miejsca, w którym i biznes, i projektanci, i administracja się znowu spotykają. Na, dla nas było ogromnym zaskoczeniem, kiedy Lewiatan, który zajmuje się praktycznie, powinien się zajmować działalnością legislacyjną, czyli walką o dobre prawo, no jednak próbuje też dokonywać jakiejś pracy na rzecz zmiany społecznej. I realizowaliśmy projekt Wizerunek Przedsiębiorców, gdzie spotkaliśmy się z administracją i mówiliśmy o tym, jak o sobie mówimy. I okazało się, że mamy o sobie bardzo złe zdanie. No, ta administracja beznadziejna, głupia, nic nie robi, na każdą decyzję trzeba czekać.
No nie trzeba się było nawet spotykać, panie doktorze.
A z drugiej strony przedsiębiorcy, no przecież to wszystko są krwiopijcy i, i, i gangsterzy, którzy tylko szukają, jak tu oszukać i, i, i tak dalej. Nagle się okazało, że mamy też innego wspólnego wroga, mianowicie yy, właściwie tę samą grupę, która rzeczywiście źle mówi i o i o administracji, i przedsiębiorcach, bo urzędnicy to są urzędasy, a przedsiębiorcy to są złodzieje. No i postanowiliśmy w tej sprawie razem działać. Jakśmy chwilę porozmawiali, to się okazało, że możemy w wielu obszarach wspólnie rozmawiać, bo ci urzędnicy na dole mówią, słuchajcie, ale my działamy w ramach prawa dzisiaj obowiązującego, nie możemy inaczej. Choćbyśmy chcieli to zmienić, to wy musicie nam pomóc i my wam pomożemy, żeby zmieniać to prawo, bo my mówimy, że to prawo jest złe, ale u góry to się nie przemienia.
Podobnie zresztą okazało się, że wojewoda małopolski nie ma nic przeciwko temu, żeby przedsiębiorcy przyszli do urzędu i dowiedzieli się albo powiedzieli, co im przeszkadza w przetargach i w tak zwanych S I F S-ach, które wojewoda ogłasza, a one są czasami kompletnie nieoparte na praktyce biznesowej, na zdrowym rozsądku i potem budujemy autostrady albo najdroższe, albo najtańsze, albo ich w ogóle nie budujemy. Więc okazuje się, że to porozumienie i ta współpraca daje taką synergię, że no teraz trzeba włożyć to i w ten projekt. Pokażę listę kilku tylko projektów, w tym jest logo dla Polski, które zaraz wywoła dużą, zdaje się, burzę. No a teraz współpracujemy po raz kolejny z Instytutem, się z tego powodu cieszę.
Bardzo dziękuję.